Facet obudził się, bo polizała go koza. Potem zobaczył, że jest na krawędzi dziesięciokilometrowej przepaści. Spojrzał w dół i ujrzał białe chmury pod stopami. Na szczęście uratował go spadochron zaczepiony o suche drzewo. Ale teraz klif był oblodzony i nie dało się wspiąć. Ison wyjął sztylet, zdjął buty i zrobił z nich raki. Wziął nóż, wbił go w lód i zaczął się wspinać. Ale po dwóch krokach nóż się złamał. I znów znalazł się w punkcie wyjścia. Gorzej, że suche drzewo też się złamało. Widząc to, Ison musiał najpierw przeciąć linę. Na szczęście zdążył uskoczyć, gdy drzewo spadło. Ale na śliskim lodzie trudno mu było utrzymać równowagę. Wtedy zobaczył, że koza już skoczyła i wpadł na pomysł. Ustawił się między skałami i naśladując kozę, wspiął się. W końcu dotarł na półkę skalną. Ale zanim odetchnął, lód pod nim się załamał. W krytycznej chwili chwycił się grzbietu kozy i krawędzi. Gdy myślał, że jest bezpieczny, zaatakował go baran. Na szczęście złapał kozę za rogi i został wyciągnięty.